Muszą ci zapłacić za to jakoś, że ty sprzątasz tak.
Nie, Elka mnie zapłaci. Tam Elka ma układy ze mną.
Tak?
Pewnie. Ona ze mną się pogodziła. No to mało prowadzi do szkoły.
Daj piwa.
Tą kletę do szkoły bierze. A za to je zbieram o korki.
Gosia!
Patrz, ile korków będzie. No najmały.
Gosia!
Cio?
Daj piwa trochę.
A tobie nie można. Tabliczka. Tomek pije. Widać, że pijana. Co, ja pójdę do opieki?
No gdzie dla matki piwo lejesz?
To co jak pije? A jak pije, to to. Ja trochę dam. Dużo nie, bo na leki bierze. Jeszcze Adam mnie w łeb da. Cymbał da. Że ja na babki dałam olej, ten piwo. No wczoraj się z Bekiem. Janka tu była. Z Bekiem przyszła.
Masz.
Z Bekiem przyszła do mnie. No, bez kitu, a Leszka się zapytaj. Leszek tu się pośliznął w sklepie.
A gdzie Leszek?
Leszek jest u Adama.
Daj jeszcze.
U kutykami krajowej. Kutyka. O, idzie. Idzie Leszek. Rafał.
Tak?
Leszek idzie. To ty tam krzyczysz? Kutyk! Się zapytaj Leszka, co się stało.
Kazik jakiś nie swój, co?
No.
O, jeszcze chce. <laughs> Posmakowało jej.
O.
<laughs> Nie, Adam nie kazał.
Nie, dla babci więcej nie dawaj.
A jak ta wola wczoraj?
Kto?
Piwa.
Adam?
No.
To wiem.